Dzień dobry, a do porannej kawy w nowym na poboczu. Czy takie będzie nowe BMW serii 7, Toyota Century w wersji odkrytej oraz świetna sprzedaż Skody Karoq? Zaczynamy. Około 2 miesiące temu pojawiła się plotka, że następna generacja flagowej siódemki od BMW otrzyma w pełni elektryczny wariant, który na dodatek pojawi się w dwóch mocach. Samochód prawdopodobnie nazywać się zatem będzie BMW i7 i dysponować ma baterią o pojemności 100 kWh, pozwalającą na przejechanie w trybie elektrycznym do 600 km. Moc maksymalna ma za to wynosić 550 koni mechanicznych i pochodzić z dwóch silników. Bawarski producent z pewnością wprowadzi też wersję i7S, która stanie się zarazem najmocniejszym BMW serii 7 w historii. Otrzyma 670 koni mechanicznych i napęd na 4 koła. Bateria będzie miała pojemność 120 kWh i pozwoli na przejechanie takiej samej ilości kilometrów według WLTP. Sprint do setki ma zająć 3,9 sekundy. Nowe BMW serii 7 będzie występować jednak też w wersjach z napędem konwencjonalnym oraz hybrydowym. W bazowej hybrydzie kierowca będzie miał do dyspozycji już 560 koni mechanicznych oraz 800 Nm momentu obrotowego. Nowa generacja flagowca ma nadejść w 2021 lub 2022 roku. Audi też pracuje nad całą gamą samochodów elektrycznych z serii e-tron. Producent potwierdził, że do 2025 roku zamierza oferować łącznie 30 elektrycznych modeli włącznie z e-tronem zaprezentowanym w tym roku. Pojawi się też e-tron Sportback pokazany na targach w Los Angeles oraz niesamowity e-tron GT i inne koncepty e-trona. Podczas gdy kolejne duże pieniądze przeznaczone są w rozwój elektromobilności, firma nie zwalnia też przy inwestowaniu w konwencjonalne napędy. W tym momencie wielka uwaga skupiona jest też na rozwiązaniu Mild Hybrid. Niemcy mają zaprezentować wiele modeli w takich wariantach. Audi zainwestuje też w przykład największego solarnego dachu w Europie na Węgrzech. Ma mieć powierzchnię 160 tysięcy m2 i generować prawie 10 gigawatów energii na godzinę. To wystarczy, by zasilić 5000 domów. 22 października odbędzie się oficjalna koronacja nowego cesarza Japonii i na tę okazję zbudowano otwartą Toyotę Century. To już tradycja. Firma z niezwykłą dbałością podchodzi do każdego budowanego egzemplarza, wykorzystując sprawdzone rozwiązania i najlepsze materiały wykończeniowe. Logo montowane na przedniej atrapie chłodnicy powstaje przykładowo aż 6 tygodni. Sercem limuzyny jest konstrukcja z Lexusa LS600H, oferowanego w poprzedniej generacji. To zespół napędowy składający się z silnika elektrycznego oraz konwencjonalnej jednostki V8. Nie ma tu oszczędności, ale cel jest najwyższy z możliwych. Nie ma miejsca na błędy. Po 2 latach od wprowadzenia modelu Karoq do sprzedaży Skoda może pochwalić się liczbą 250 tysięcy wyprodukowanych egzemplarzy. Samochód ten stał się hitem sprzedaży, a klientom spodobała się bogata oferta silnikowa. Do wyboru są tu jednostki o pojemności od 1 do 2 litrów, generujące od 115 do 190 koni mechanicznych. Do tego w przeciwieństwie do małych crossoverów oferowany jest tu napęd na 4 koła. Czesi musieli uruchomić dodatkową linię w Mlada Bolesław oraz dorzucić należący do Volkswagena zakład w Osnabrück w Niemczech. To wszystko, by poradzić sobie z imponującym popytem.
To tyle w dzisiejszym odcinku na poboczu. Jak zwykle dowiedzieliście się trochę o świecie motoryzacji. Jutro rano kolejny materiał, a wieczorem nowy top, w którym tym razem pouczymy się odrobinę o złych nawykach za kierownicą. Do zobaczenia.